Cześć moi drodzy, niezwykle miło mi Was powitać w kolejnym filmie, w którym przedstawię Wam następny komputer dla jednego z Was, dla jednego z moich widzów. A powiem nieskromnie, że wyszła maszyna cacy. No to bierzemy sobie kartoniki i nie będę ściemniał, bo sam komputer jest już złożony, jest nawet przetestowany, ale chciałbym Wam najpierw pokazać, na czym w ogóle bazujemy. A zacznę dość nietypowo, bo od karty graficznej, a tutaj nie ma lipy, bo jest to RX 9070 XT od Asusa i jest to jedna z ulubionych firm widza, który miał, żeby nie patrzeć, duży wpływ na wybór tych podzespołów. Ta karta będzie sparowana, uwaga, uwaga, z procesorem Intela, nie z AMD, a z Intelem. Dokładnie jest to procesor serii Ultra, od którego pudełko oczywiście gdzieś posiałem, ale zobaczycie zresztą na wynikach w grach. A o tym, że na pewno jest to Intel, świadczy również płyta główna, także od Asusa. I mamy tu model z chipsetem B860, wersja plus z Wi-Fi. A to oznacza, że do łączności z internetem kabel taki, o tutaj skrętka, totalnie nie będzie potrzebny, bo wystarczy po prostu sieć bezprzewodowa i bez problemu będzie można sobie połączyć ten komputer po oczywiście dopięciu anteny, na przykład z bezprzewodową myszką czy klawiaturą. Zasilacz. Tutaj bardzo ciekawa konstrukcja, ponieważ postawiłem na zasilacz od naszego rodzimego producenta, czyli model Endorfy Supremo FM6 o mocy aż 750 W. I zobaczycie za chwilę sami, że jest to moc naprawdę na wyrost, ze spokojem pozwoli na jeszcze upgrade i tak tej mocnej jednostki. No a co będzie chłodziło ten procesor? Ta oto Noctua, legendarna wręcz konstrukcja NHD 15. A jak to wygląda w całości? A wygląda to wszystko, słuchajcie, bardzo, bardzo skromnie i totalnie niepozornie, bo całość jest zamknięta w tej oto przepięknej obudowie od Fractal Design. Dawno nie było Fractala na moim kanale, ale przyszedł czas wielki, żeby i taką obudowę Wam pokazać. Moi drodzy, ja sobie tutaj otworzę, tu jeszcze nie rozkręciłem, pokażę Wam wnętrze i zaraz sobie ten komputer włączymy. Jednym właśnie z wymogów była wysoka kultura pracy, stąd postawiłem właśnie na takie, a nie inne podzespoły. No kurde, musicie przyznać, że naprawdę wygląda to kozacko, chociaż nie ukrywam, że również chłodzenie Be Quieta pięknie by tutaj pasowało, bo dopełniałoby tej czerni wnętrza. Natomiast ta Noctua to również jest bardzo ciekawa i solidna opcja. Przede wszystkim chłodzenia powietrzne są niezawodne, a to zawsze jest jeden z głównych punktów składanych u mnie komputerów. Karta graficzna też robi wrażenie, głównie swoim gabarytem na razie. Teraz podłączymy ten cały komputer i zobaczymy, jak on wypada w grach.
Przy okazji zrobimy sobie jeszcze jeden test, zobaczycie, możecie wziąć stopery, jak szybko uruchamia się ten komputer. Tu jest dysk Samsunga o pojemności 2 TB. Łączymy zasilanie, bo podobno urządzenia elektryczne podłączone do prądu działają lepiej. I teraz tak, ja będę liczył od 3 w dół, a wy uruchamiacie stopery i zobaczymy, czy wasze wyniki się zgadzają. Raz, dwa, trzy, w dół. 3, 2, 1, start. I już mamy gotowy do pracy komputer. Nie ukrywam, że samo składanie tej jednostki było dla mnie autentyczną przyjemnością, bo nie tylko ten komputer dobrze wygląda i jest wydajny, wiemy to praktycznie bez nawet jeszcze testów, biorąc pod uwagę same podzespoły, ale jest tutaj również minimum okablowania. Mało tego, mamy przede wszystkim bardzo przyjemną, dobrze wykonaną obudowę. Dzięki temu ten montaż również jest bardzo przyjemny, bo tu po prostu wszystko pasuje, nic nie trzeba na siłę wkładać. No, jakby miało być. Ale przejdźmy do testów. Jeżeli chodzi o testy, testy wykonywałem, to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, w rozdzielczości Full HD. Mimo że ze spokojem ta karta graficzna, tym bardziej z tym procesorem, nie ma problemu, żeby śmigała na 2K, a nawet na 4K, jeżeli wykorzystamy FSR. Ale chciałem docisnąć troszeczkę procesor, bo to absolutnie nie jest materiał sponsorowany, a wszystkie te części kupicie w sklepie Komputronik, w sklepie partnera kanału. Dostaniecie linki do całej właśnie takiej jednostki. Szukajcie jej w opisie i przypiętym komentarzu. Wracajmy do tych testów wydajnościowych. A jeżeli Ty jesteś zainteresowany przygotowywanymi przeze mnie zestawami, koniecznie zajrzyj na stronę wavepc.pl. Link oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu. Tam będą z jednej strony gotowe zestawy komputerowe przygotowane w Komputronik, które możesz zamówić jako części do samodzielnego montażu, albo po kliknięciu zamów jako zestaw dostaniesz już złożony, działający i przetestowany komputer. Ale również Twój komputer może być złożony przeze mnie. Więcej szczegółów również na stronie wavepc.pl, tam w zakładce kontakt jest adres e-mail, pod który należy się kierować, a szczegóły dogadamy już osobiście. Zapraszam.
Również Counter-Strike, który był pierwszą przetestowaną przeze mnie grą, był testowany w rozdzielczości Full HD, ale na maksymalnych detalach, no bo aż żal takiej karty nie wykorzystać w pełni. Wynik ponad 352 FPS średnio, ale zwróćcie również uwagę na 1% low. Tu również mamy bardzo, bardzo przyzwoity wynik. A przypominam, że również CS2 jest grą typowo procesorową, więc chociaż jest tu Intel, a nie AMD z pamięcią 3D Cache, nadal świetnie daje sobie radę. Przyznaję się uczciwie, bez bicia tych gier w sumie dużo nie ma, bo mamy Hogwarts Legacy, mamy Red Dead Redemption i mamy dodatkowo jeszcze The Last of Us, oczywiście część pierwsza. W każdej z nich ta jednostka w rozdzielczości Full HD bez upscalera w postaci FSR na maksymalnych detalach uciągnie każdą grę w ponad 100 klatkach na sekundę. Nawet w najbardziej wymagającym Hogwarts Legacy mamy ponad 113 FPS-ów średnio. Ale to nie wszystko. Jak wspomniałem wcześniej, również istotną kwestią jest kultura pracy i pobór mocy. Takie dwa dość istotne aspekty. Co do samej kultury pracy, no muszę przyznać, że mimo iż ta obudowa nie jest wyciszana, ona nie jest tak cicha jak na przykład obudowy Be Quiet, to wynik na sonometrze poniżej 38 dB robi naprawdę robotę. Tym bardziej, że zwróćcie uwagę na głośność tła, która wcale najniższa nie jest, bo tutaj dosłownie za oknem zaraz jest dość ruchliwa ulica. Również nie ma co narzekać na pobór mocy, bo przy grze, no tutaj akurat są kadry z Hogwarts Legacy, doskonale widzicie, że ten pobór mocy oscyluje w granicach około mniej więcej 400 do 430 watów średnio, ale maksymalny pobór, jaki notowałem na watomierzu, dochodził do około 470-480 watów. Nadal bardzo przyzwoicie, nadal zasilacz ma spory zapas mocy, ale jest również i optymalnie wykorzystywany. Nie da się ukryć, że taka jednostka cieszy oko, a jeszcze bardziej na pewno będzie cieszyła właściciela. Jeżeli Wy jesteście zainteresowani składaniem komputerów albo według przygotowanych przeze mnie już tak naprawdę gotowych zestawów w różnych budżetach i przeznaczone do różnych scenariuszy użytkowania, koniecznie zajrzyjcie po pierwsze do opisu filmu, po drugie na stronę www.wavepc.pl, a tam będą wszystkie niezbędne informacje. No i nie zapominajcie, że cała jednostka może być nabyta przez Was 5% taniej dzięki kodowi WAVEPC na wszystkie części do PC 5% taniej, ale tylko w aplikacji mobilnej. Więcej szczegółów również w komentarzu i opisie filmu. A ode mnie to by było na tyle. Dzięki serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, trzymajcie się.